Fortnite dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W sklepie jakieś śmieszne anime skiny z Dragon Balla, także to nikogo nie interesuje, bo to anime skiny. E, Kliks dalej w sklepie, jego plecak. No, przewiniemy, o, pokażę emotki. Emotka. Fajny plecak. No, tu skinek. Harley. Sierżant Drake, przygodowy skórek, rysunkowy miałśniak, paluch rybny, zadziorny futrzak, małpka, mistrz rzucania, pieseł, anime skiny, Astra, Eteria, strzelczyni do wynajęcia, sny psa, skryty, czerwony rycerz, Hans, festiwalowa falbanka, inżynierka, plecak narzędziowy, multinarzędzie, emotka, przysięga, Takara, Shamisen, natarcie, lotnia, zbieżność, nieskończony, intruz, Arcane, Dust Your Boost Off, słonecznik, siewca, dożynki, złota motyka, króli koszmar, stalowa marchew, orbitalny porywacz, piper, rozkwitek, króliczek, mgła, gwiazdeczka, emotka, kolejna, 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 buty, kolejne, najlepsze buty w Fortnite, buty twojego starego, Jordany czwórki, Jordany piątki, stópkowanie, Jordany trójki, Nike I S P A, S B ki, Nike Air, Jordany jedynki, Jordany jedynki, Air Maxy, Jordany na, tfu, Dunki Lowy, Caroline, Derpiński, Bonito, mikrofon, emotka, druga, Hatsune Miku, która dalej jest w sklepie, Miku, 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 yy, samochód Tomb Raider, McLaren, Nike, yy, tfu, Nike, Nissan, to było. No i takie fajne kółka, ładne, ładne. Tutaj okrężny riff. No i te perkusje, mikrofony, gitary. No i z pakietów nic nowego. Także co, zostaw łapkę, zostaw suba i weź sobie udział w konkursie o tysiąc pięćset fałdolcy, który właśnie trwa na kanale. Siema!